Cześć, słuchajcie, chcę wam coś pokazać. Zobaczcie, to jest vlog ad hoc, dlatego nie będzie kręcony. Zobaczcie. To kiedyś było tu. Tak jak te linki tutaj. Mocne, mocne, mocne linki. A tu jest kto? Maciuś. A tu jest to. I teraz wiecie, co się stało? Słuchajcie. Już to traktuję jak anegdotkę. To znaczy, już to traktuję jako e, historię, z której należy się śmiać. Kurczę, muszę gdzieś położyć tą kamerę. Gdzie by ją tu położyć? Okej. Już to traktuję jak anegdotkę, z której, z której należy się śmiać. Ale co się stało? Wyobraźcie sobie, że wczoraj spadłam ze schodów. Ale nie hop, siup, lewe, tylko spadłam z wszystkich schodów u mnie w domu. Ich jest około dziesięciu. Moment. No chodź. Spadłam z dziesięciu stopni ze schodów. Byłam w skarpetkach. Pędziłam na dół, żeby odebrać telefon. Telefony nagle zaczęły dzwonić cztery. Więc ogólnie panika straszliwa. Zbiegałam ze schodów w skarpetkach, poślizgnęłam się, upadłam na cztery litery, pojechałam w dół, odwróciłam się, czyli zrobiłam praktycznie fikołka, poleciałam jeszcze kilka stopni i runęłam jak długa zajączkiem. W pierwszej chwili, aha, i oczywiście y, lecąc, złapałam się tej linki, żeby się powstrzymać. Ale ponieważ leciałam tak szybko, to linka, jak zauważyliście, się wyrwała z korzeniami ze schodów. I w tym momencie jest. I naprawdę musiałam mocno <laughs> lecieć, że ona aż wypadła. I w sumie gdyby nie ona, to bym pewnie jeszcze z większym impetem upadła i coś by mi się stało. <sighs> Ogólnie to mam, boli mnie cały bark tutaj i, i łokieć, i kolano, i cała prawa strona, ale to nie jest ważne. Ważne jest to, że to się wszystko stało przez Emilkę. Ponieważ, wyobraźcie sobie, siedziałam z mamą w pokoju i pokazywałam jej Emilkę. Oglądała wszystkie części z Emilką po raz pierwszy. Więc żeśmy oglądały na laptopie. W tym czasie dobijał się do mieszkania mój mężczyzna. To znaczy, miał przyjść, dobijał się, dzwonił na jeden telefon, drugi telefon, domowy telefon, dobijał się do drzwi i ponieważ myśmy oglądały Emilkę, w ogóle żeśmy go nie słyszały. I ja dopiero pod koniec czwartej części Emilki usłyszałam, że chyba dzwoni telefon.
Domowy. Mamy dwa domowe telefony, więc zaczęły być dwa sygnały. Zaczęłam schodzić. Nagle zaczął dzwonić telefon mamy. No to myślę sobie, kurczę, czy telefony dzwonią. Potem zaczął dzwonić mój. No ale ja już byłam przy tych schodach, żeby z nich zbiec i ogólnie biegłam, żeby odebrać telefon, no i się poślizgnęłam. Co się okazało? Okazało się, że biedny mój mężczyzna się tak przejął, myślał, że coś się stało, by się dobijał do mieszkania przez dwadzieścia minut. Myślał, że coś się stało, że w ogóle do szpitala pojechałyśmy i tak dalej. I dzwonił. <laughs> Tylko że ja biegnąc, by odebrać telefon, yy, <laughs> właśnie zrobiłam sobie krzywdę, spadając ze schodów. Więc a akurat wyszło ironicznie tak, że on dzwonił, bo myślał, że coś się stało, a przez to, że zadzwonił, coś się stało. Ale to nie jest najlepsze. Najlepsze jest to, że ja tam oczywiście leciałam na łeb na szyję, bum, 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 wielki bum. W tym czasie mama się przeraziła, bo leżała sobie w łóżku, zaczęła się z tego łóżka wygramoliwać. Nie, zaczęła z niego wychodzić, <laughs> zaplątała się w koc, prawie by sobie zęby wybiła. Maciek był przerażony. Słuchajcie, dawno nie widziałam go tak przerażonego. Maciek zwiał pod łóżka, pod łóżko i siedział pod łóżkiem przez jakieś dwadzieścia minut, w ogóle nie chciał wyjść. Ja jak upadłam, to myślałam, że po prostu się dobija do drzwi ktoś, więc zdążyłam jeszcze wstać, otworzyć te drzwi, zamknąć i krzyknąć mamie, że nic mi nie jest, chociaż byłam w straszliwym szoku. No i mama myślała, że właśnie wtedy jak otwierałam te drzwi, kot uciekł. Więc yy, zaczęła go szukać po całym domu, a potem wyszła już w ogóle na, na zewnątrz, na, na, na dwór, ponieważ myślała, że kot zwiał. Więc prawie sobie wybiła zęby, kot przerażony gdzieś schowany, ona myślała, że wybiegł. Ja, yy, jak już wstałam i powiedziałam, że wszystko ze mną w porządku i poodbierałam niektóre z tych telefonów i nakrzyczałam na ludzi w tych telefonach, to doznałam strasznego szoku, zaczęłam się cała trząść. Więc położyłam się na podłodze i leżałam na tej podłodze i się cała trzęsłam, jakby mi było zimno. Cała, tutaj ciało, ręce, nogi, szczęka i, i cała się trzęsłam. Oj, oj, oj. Cała się trzęsłam. Nie wiedziałam, co się dzieje, więc byłam w tym szoku. <laughs> Więc Maciek pod łóżkiem przerażony. Ja leżę na podłodze i się trzęsę, a mama biega po domu i po korytarzu i po, i po dworze, szukając tego pana, myśląc, że uciekł przez drzwi. Więc e, było wesoło. Ja nie wiedziałam, czy się śmiać, czy płakać. Wszystko mnie bolało. W ogóle była kwestia, czy, czy, czy pójdę do pracy, bo no, nie, wiedzi- nie wiedziałyśmy, czy coś się stało, czy nie. Ale śmieję się z tego, śmieję się z tego, ponieważ ym, wszystko jest przez Emilkę. I wszystko, i, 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 i co ciekawe, ten telefon właśnie yy, był, tyle tych telefonów było, żeby niby, yy, yy, że niby coś się stało, a, a odbierając ten telefon właśnie coś mi się stało, więc fuh. No, także yy, opowiadam Wam to, bo jestem ekshibicjonistką według Konrada, którego pozdrawiam.
I kurczę, nie wiem, może coś w tym jest, w tym ekshibicjonizmie. No bo tak, tak, siedziałam w kuchni potem, już, już się tak nie trzęsłam. I tak siedziałam w tej kuchni i tak rozmawiam z mamą i mówię, kurczę, to jest taka śmieszna sytuacja w sumie z tego wyszła, taka anegdotka i w ogóle muszę o tym zrobić vloga. I mama mówi, aha, chyba ktoś tu już ma jakieś zboczenie małe. No i kurczę, może coś z tym musi być. Ach, także robię to jako wideo odpowiedź do widza, który mówił o wypadkach, bo akurat bardzo pasuje. No i przy okazji mogę ewentualnie powiedzieć, że... Prawie nic nie widać. Przy okazji mogę powiedzieć, że również ulegałam wypadkowi, jak byłam mała. Yy, zaraz, po której to było stronie? Gdzieś tutaj mam. Tu? O, tutaj. Tutaj mam. Tu, o. Mam bliznę. Biegłam, mając trzy lata czy cztery, biegłam do kuchni. <laughs> Biegłam do kuchni i się poślizgnęłam i walnęłam e, właśnie brwią o kant stołu. Krew się lała na wszystkie strony. Jechałyśmy do szpitala na pogotowie. Miałam tam cztery czy pięć szwów. Mamy w ogóle nie chcieli wpuścić na, na salę. Ja wrzeszcząc, mamo, mamo, gdzie jesteś? Moja mama wrzeszcząc, wpuśćcie mnie do mojej córki. Także y, y, też było, już tego w sumie nie pamiętam. Pamiętam tylko, jak leżałam na, na tylnym siedzeniu samochodu i, i właśnie czułam, jak mi krew ścieka z twarzy. To pamiętam. I, i tak, i, i to było jedno przeżycie i drugie przeżycie pamiętam, bo rozwaliłam sobie tutaj też, tu yy, i mam też bliznę. Widać? Widać. Mam bliznę. I to biegłam z ruchomych schodów i upadłam i się rozbiłam. Tylko akurat żeśmy wsiadali do metra i byłam z ojcem, więc nie było czasu jechać do jakiegoś szpitala, więc ojciec mi dał tylko chusteczkę i pamiętam, że <laughs> siedziałam z tą zakrwawioną chusteczką w metrze, ale na szczęście nic się nie stało, nawet nie były potrzebne szwy. Tylko właśnie też mam bliznę. I ogólnie tyle. Tyle. Yy, to był vlog ad hoc na temat wypadków i na temat tego, co mi się wczoraj stało. Także yy, tyle, co chciałam powiedzieć i trzymajcie się i, i zaraz będę montować kolejną część vloga z Chin. Także see you next time! Bye!